Nazywam się Jan Reszka. Jestem profesorem, yy, architektem.
Jak z czasem zmieniała się praca architekta?
My nie bardzo wiemy, nie, nie mamy y, dokumentów, nie mamy rysunków architektury tamtych czasów. Nic się nie zachowało. Prawdopodobnie Grecy robili to na deskach, nie mieli papieru, może na papirusie, może na jakichś skórach. Pierwsze takie rysunki, jakie do, do nas dotarły, to są rysunki z okresu gotyku.
Architekt to zawód twórczy czy techniczny?
Co mnie pociągało w architekturze? Pociągało mnie właśnie to, że architekt musi być w jakimś sensie człowiekiem renesansu. Musi być humanistą, musi być matematykiem, musi znać chemię, fizykę, musi znać kulturę, tradycję i musi być artystą. Musi tworzyć kompozycje, które powinny być uznawane za piękne. No i czasami stajemy przed jakimś domem, przed jakimś budynkiem i zachwycamy się pięknymi liniami tej architektury, prawda? Wszystko tutaj ma znaczenie.
Czy sam pan zaprojektował swoje mieszkanie?
Nie!
Czy warto w tym zawodzie znać języki obce?
Myślę, że tak. Mnie się to przydało, dlatego że pracowałem w Wielkiej Brytanii, w, w Belgii, w Stanach Zjednoczonych, w Beninie. Także z otwarciem świata w ostatnich latach wie się doskonale, jak ważna jest znajomość języków. Chyba dla wszystkich to jest ważne. Nie tylko dla architektów, dla wszystkich. Wydaje mi się, że wy jako ludzie młodzi powinniście robić wszystko, korzystać z każdej okazji, żeby uczyć się tylu języków, ile, ile się da. Mój syn mówi pięcioma językami, ale kiedy był taki malutki, miał chyba dwa lata, e, powiedział mi: tatuś, ja chcę mówić tyloma językami. No, a nauczył się tylko pięciu, nie dziesięciu. Ale rozumie, ale rozumie więcej niż pięć.
Czy praca architekta polega bardziej na projektowaniu domów, czy może obszar tej pracy jest znacznie większy?
Moja, moja przyjaciółka Anka Była scenografem w Teatrze Witkacego w Zakopanem. Nie wiem, czy jeszcze pracuje. Tam pracuje. Poza tym nawet jeden z moich studentów skierował się w, w tym, poszedł w tym kierunku. Niektórzy architekci, jak Marek Grechuta czy Ewa Demarczyk, byli piosenkarzami i to wybitnymi piosenkarzami, prawda? Zna, znanymi wszystkim Polakom. Wydaje mi się, że właśnie architektura daje takie możliwości otwarcia się na wie, wiele innych zawodów, dlatego że no to jest i technika, i, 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 i sztuka, i, i nauki humanistyczne. Także właśnie to mnie pociągało w architekturze, dlatego chciałem być architektem.
Czy można nazwać architekta dobrym, jeśli projektuje on takie same domy przez całe życie?
No wydaje mi się, że to jest jakieś zubożenie, ogromne zubożenie architektury. Ja ubolewam nad tym, że dokądkolwiek pojadę, a już odwiedziłem sporo różnych krajów, powtarzają się te same schematy architektoniczne, te same wieżowce, te same bloki. Czasami, kiedy patrzę w telewizji na jakiś krajobraz, trudno mi odgadnąć, czy to jest w Argentynie, czy to jest w Stanach Zjednoczonych, czy to jest w Szwecji, czy to jest powiedzmy w Bombaju. Prawda? To jest trudne do odgadnięcia. Do dziewiętnastego wieku tak to nie wyglądało. Oczywiście były prądy takie jak architektura romańska, następnie gotycka, renesansowa, barokowa, ale każdy kraj wyciskał na tej architekturze jakieś swoje piętno. I mamy e, pałace barokowe, które bardzo przypominają pałace francuskie, chociażby Wilanów, prawda? Czy Łazienki, ale te łazienki mają w sobie coś polskiego dla mnie. Jest coś, czego we Francji nie widziałem. I, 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 i no nie wiem, być może się mylę, ale, ale wydaje mi się, że architektura naszych czasów powinna się rozwijać troszeczkę inaczej. Mamy niewiele przykładów naprawdę fantastycznej architektury nowoczesnej. Za mało moim zdaniem.
Jakie są kryteria wyboru konkretnego architekta?
Uch!
Nie wiem. Na to pytanie nigdy nie będę potrafił odpowiedzieć. Dlatego, że tak jak zawsze, ludzie robią, potrafią robić rzeczy genialne, a dzień później potrafią robić rzeczy bardzo słabe. I no, najważniejsze jest to, ażeby wyłożyć architektowi, co by się chciało mieć i później z nim dyskutować, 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 zadawać mu pytania, robić analizy yy, i domagać się, yy, aby wytłumaczył. Ja miałem takie przypadki, na przykład yy, zrobiłem chyba bardzo udany projekt willi, w którym bardzo ładnie zakomponowałem klatkę schodową. No i e, ten pan przyszedł do mnie i powiedział: widziałem u kolegi schody zabiegowe kręcone. E, chciałbym, żeby pan zmienił tę klatkę schodową. No więc musiałem mu rysować i rysować i wytłumaczyć, że ta klatka schodowa nie będzie pasowała w tej jego willi. Jeżeli on chce, to ja mogę przepracować cały projekt, ale to będzie zupełnie inny projekt. No i kiedy mu narysowałem to wszystko w perspektywach, bo tylko w ten sposób mogłem mu to wytłumaczyć, bo inaczej nie pojmował tego, nie wyobrażał sobie, nie potrafił sobie wyobrazić. Zrozumiał i się zgodził ze mną. Ale to mnie kosztowało bardzo dużo wysiłku. Ale tak trzeba dyskutować.
Czy architekt czuje odpowiedzialność za swoją pracę?
Czuję odpowiedzialność. I to dużą odpowiedzialność. Podobno autor Mostu Grunwaldzkiego, Niemiec we Wrocławiu, doszedł do wniosku, że ten most się zawali. I podobno z tego powodu popełnił samobójstwo. A most jak stał, tak stoi do dziś. Jeszcze długo postoi. Także chyba kiedy robił powtórne przeliczenia, się pomylił. I należało zrobić te przeliczenia po raz trzeci.
Jak wyglądają szczeble kariery zawodu architekta?
Przecież jeżeli, jeżeli ja mówię o, o biurze Santiago Calatravy, to <laughs> przecież wiemy doskonale, czy Libeskinda, że tam są armie architektów, którzy pracują, starszych i młodszych, odpowiedzialnych za to czy za owo.
Ale ja wcale się po szczeblach tej kariery nie piąłem. <laughs> Dlatego, że zostawszy profesorem na Wydziale Architektury, i to w dziedzinie takiej, że tam nie można było się piąć po szczeblach kariery, dlatego że byłem wykładowcą przede wszystkim geometrii wykreślnej, ale też nam zahaczałem o historię sztuki, o, uczyłem też rysunku i malarstwa i robiłem projektowanie też ze studentami, szczególnie na początku robiłem projektowanie. Ale później, kiedy się zorientowano, że nikt nie zna lepiej ode mnie geometrii wykreślnej, no to zostawiono mi tę geometrię wykreślną, już tylko ja się nią zajmowałem.
W jaki sposób zostać architektem?
No przede wszystkim trzeba skończyć studia. To nie są studia łatwe, a są studia naprawdę, naprawdę bardzo interesujące. Dlatego, że bardzo wszechstronne. To mi się najbardziej podobało właśnie na Wydziale Architektury. Więc to nie było żadne klepanie ciągle tego samego, tylko za każdym razem coś zupełnie innego. Przeskoki bardzo, bardzo, e, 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 bardzo różne. Od matematyki poprzez mechanikę budowli, budownictwo, poprzez historię architektury, rysunek, malarstwo, projektowanie ogrodów i tak dalej. Czego tam nie było? Wszystko było. I to było fascynujące dla mnie. I, i właśnie ta różnorodność, jakież, jakież to było barwne, jakież to było ciekawe. Bardzo, bardzo fajny wydział.
Czy w tym zawodzie wymagane są zdolności plastyczne?
Językiem architektów jest język rysunku, prawda? I bardzo często, jeżeli się rozmawia z klientem, trzeba wziąć ołówek albo kubusie i trzeba bardzo szybko naszkicować to, co się ma do zaproponowania. A więc to nie tylko umiejętności rysowania czegokolwiek, ale tutaj chodzi o umiejętność poprawnego rysowania w perspektywie, a to już jest wyższa półka.
Czym różni się architekt od malarza?
Jeżeli pan namaluje dom zawieszony w powietrzu, to ten dom na pewno nie spadnie. Będzie sobie wisiał, prawda? Ale jeżeli pan zbuduje dom Bez fundamentów to on sobie postoi. Wiosną, latem, jesienią. Przyjdzie zima, zamarznie yy, gleba, popękają ściany i nam się rozsypie, prawda? Już nie mówiąc o domu zawieszonym w powietrzu, bo to jest niemożliwe. Także jeśli chodzi o rysunek i malarstwo, wszelkie fantazje są możliwe. Wiecie doskonale, że według tra- tradycji bizantyjskiej malowa- pisanie ikon odbywa się z udziałem, jak twierdzą wyznawcy prawosławia, z udziałem sił wyższych. Malarz nigdy się nie podpisuje pod ikoną, dlatego że on nie jest autorem tej ikony, on jest narzędziem w rękach siły wyższej. I w ikonach nie ma żadnych zasad perspektywy. W ikonach e, można zobaczyć obłędne historie, jeśli chodzi o rzutowanie przedmiotów. Można zobaczyć stolik w jakiejś aksonometrii, tutaj jakieś zupełnie nieprawidłowe perspektywy. Podobnie jak w malarstwie mogolskim, malarstwie indyjskim. Tam w jednym obrazie można zobaczyć aksonometrię, rzuty prostokątne, perspektywę. Taki miszmasz, zupełnie, zupełnie bez sensu. Ale jakie to wszystko jest urocze. W malarstwie to jest możliwe. W architekturze nie.
Ile zarabia architekt?
Za mało. <laughs> Żartuję. Architekci zarabiają dosyć dobrze. Wydaje mi się, że to, to, to jest bardzo różne. Na pewno znajdzie, znajdzie pan architektów, którzy nie znajdują klientów i, i jakoś nie, nie radzą sobie. Spotkałem takich. Ale jestem zaskoczony, że y, są architekci, których nie, nie uznałbym za jakichś mm, bardzo interesujących twórców architektury, którzy zarabiają dosyć dobrze, żyją w Warszawie tutaj, podobnie w Belgii, mm, zarabiają dosyć dobrze. Na pewno, na pewno nikt To jest, chyba nikt z głodu nie umrze, będąc architektem. Ale może się zdarzyć, że będzie zarabiał naprawdę bardzo dużo.
Najbardziej charakterystyczny żart architektoniczny.
No nie wiem. <laughs> e, ch- chyba chyba e, naj, najfajniejsze żarty to mi robili studenci, wypisując różne rzeczy. Ja im ciągle powtarzam, nawet kazałem im robić linię czasu, że wybuch Wezuwiusza miał miejsce w siedemdziesiątym dziewiątym roku. I mówiłem im, pamiętajcie, żyli jeszcze ludzie, prawdopodobnie jeszcze ludzie, którzy widzieli Chrystusa na własne oczy. A więc to był rok siedemdziesiąty dziewiąty naszej ery. I przez dwadzieścia osiem lat, co roku, nawet w ostatnim roku, ktoś mi napisał, taka panienka, że w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku miał miejsce wybuch Wezuwiusza i od tego czasu archeolodzy mają ręce pełne roboty z odkopaniem Pompei i Herkulanum.
Czy architekci często kopiują pomysły innych architektów?
Jak z tego widać, co się dzieje na świecie, to bardzo często kopią. To znaczy, e, mnie denerwuje ta sztampowa architektura, ta powtarzalność. Mnie się wydaje, że no to czasami bardzo fajne jakieś przykłady architektury i, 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 i bardzo, bardzo cenię sobie te przykłady, te piękne przykłady, ale tak jak już powiedziałem, tej nowoczesnej architektury, naprawdę oryginalnej, no takiej chociażby, która by charakteryzowała architekturę polską, jest niewiele. No takim przykładem jest e, na przykład Filharmonia w Szczecinie, która jest różna od tego wszystkiego, co zbudowano, prawda? Tutaj mamy Bibliotekę Uniwersytecką w Warszawie, która mi się też podoba e, bardzo, ale jest tego zdecydowanie za mało. E, no, trochę mnie to zasmuca, dlatego że e, kiedy tak porównuję zdjęcia starej Warszawy i obecnej Warszawy, to Warszawa coraz bardziej przypomina Nowy Jork, którego ja osobiście nie lubię, nie przepadam za Nowym Jorkiem. Ale niech Nowy Jork będzie sobie Nowym Jorkiem. Warszawa Nowym Jorkiem być nie musi.
Jakie porady może pan dać młodemu architektowi tuż po ukończeniu studiów?
Nie wiem. <laughs> Nie. Wydaje mi się, że on będzie musiał najpierw zatroszczyć się o to, żeby zarobić na chleb, prawda? I nie będzie miał większego wyboru. Ale architektura może być tak piękna i może być tak ciekawa, że warto by było, ażeby zainteresował się e, e, może nie tylko tym, co się dzieje na świecie, ale żeby spróbował tworzyć jakieś własne kompozycje, tak jak to ro- robili niektórzy architekci Renzo Piano czy Santiago Calatrava. Jeżeli, tak jak i w malarstwie, jak i w każdej sztuce, jeżeli się znajduje własny styl, to się robi fantastyczną karierę, dlatego że to zaczyna, zaczyna interesować wszystkich, to zaczyna przyciągać uwagę. Trzeba dopracować się własnego stylu. Wydaje mi się, że zapotrzebowanie na architektów istnieje i zawsze będzie istniało na całym świecie. Założenie własnego biura architektów nie jest proste, o czym się przekonałem chociażby w Belgii. Dlatego, że jednak znajomości, znajomości, znajomości. Jeżeli się tych znajomości nie posiada, jeżeli się nie ma kolegów z klasy, który, którzy są e, może adwokatami, przedsiębiorcami i którzy zwrócą się do pana e, z prośbą o, o zrobienie projektu, to nie ma specjalnie na co liczyć. Ja myślałem, że w Belgii będzie wyglądało to zupełnie inaczej, a okazało się, że w Belgii to jest posunięte do granic. A więc byli tam architekci, którzy pracowali tylko dla danych grup jakichś politycznych czy zawodowych.